No już dziś łowimy trzy godziny, trzy i pół godziny. I powiem wam, kochani, że kluczową przynętą okazuje się dzisiaj kuku. Na magetce to takie raz były brania, raz nie. Raz drobna ryba. Teraz była flauta z godzinę, całkowicie bezwietrznie. I te brania troszkę siadły. A teraz znowu mamy, lekki wiatrek się pojawił. Więc liczę na to, że, że, że się poprawią brania. Bo teraz no, branie jest co parę minut. Nie tak jak rano było wsad kilka sekund i branie, nie? Wzdrążki gdzieś odeszły. Jak już mówiłem, głównie pojawiają się płocie. Choć jak założę, założę robaczka czy dwa robaczki, no to się trafia wzdrążka. Posiedzę sobie jeszcze z godzinkę, może półtora. I, i, i... No i co, i niedzielę będę zaliczał do udanych, bo, bo może tam w kilogramach nie ma Bóg wie jakiego wyniku, ale, ale, ale bardzo fajnie połowione, naprawdę. Sympatycznie. Nie wyciągałem dzisiaj absolutnie federa. Skupiłem się na, na dwóch batach. Piątka i siódemka, ale piątka to porażka, bo no bo, no bo centralnie maluteńkie takie rybki jak palec, nie? Więc odpuściłem od razu piąty metr, pion, no, piąty metr, piątkę bata i skupiłem się na siódemką. No i myślę, że to był dobry wybór. Ale jeszcze za tydzień, tak czy inaczej federa rozłożę, ale nie wiem, czy nie rozłożę sobie jeszcze odległościówki. Tak, na dwudziesty metr. Może to być kluczowe. A teraz próbujemy jeszcze coś złowić. Zostańcie jeszcze ze mną. Brania troszkę wróciły, ale już mniejszych płotek.
Nie mam nic przeciwko, żeby i takie brałem. Oby coś się działo. Bardzo fajnie niedzielę mam spędzoną. Przyjechać późnym popołudniem do domu, zjeść obiadzik, odpocząć, jutro do pracy. Przepracować tydzień i znowu tutaj się widzimy na zawodach. Nie stać mnie niestety na kamerzystę, <laughs> bo gdybym miał kogoś, kto kameruje, to i zawody by się kręciło. No ale niestety, biorąc udział na zawodach i kręcić, no bez sensu to jest, bo albo, albo się skupiam nad, nad łowieniem, albo nad kręceniem. Ale może kiedyś się dorobię kamerzysty. Pożyjemy, zobaczymy. Ale wiecie co? Woda się uspokoiła. Znowu. Flauta się zrobiła. I ryby są, nie wiem, ostrożniejsze, delikatniejsze. Na pewno te brania są delikatniejsze. Wcześniej to spławik znikał w sekundzie. Znikał i koniec. Zacinałem i była ryba. Teraz ten spławik tak się bawi, jeździ. Ale to, to, to naprawdę daje dużo emocji. Ja uwielbiam, uwielbiam praktycznie każdą formę wędkarstwa spławikowego. To jest przyjemność w czystej postaci.
I kolejna płoteczka. I to już będzie ostatnia płotka. Ale jest naprawdę ładna. Ostatnia rybcia i się zwijam. Albo jeszcze ostatnia. Teraz już naprawdę ostatnia. No nic, kochani, ja już kończę. Niedzielę uważam za udaną. Trening był fantastyczny. Może na kilogramy dużo tego nie będzie, ale na ilość, na sztuki trochę się obłowiłem. Było tego trochę. Z dwadzieścia, może trzydzieści ryb mi spadło. Wiecie, jak się batem łowi. Podbieraka się nie chce używać. Do góry, na klatę spadają, ale to jest nieważne. Ważne, że coś, jakąś wiedzę zdobyłem, jak ją podejść, tą rybę. Czy to się uda za tydzień? Tego ni- nie wie nikt. Kochani, wędka spisała się fantastycznie. Dziękuję Kacper, yy, bo Kacper Górecki pomógł mi ją, yy, pomógł mi w wyborze bata, który właśnie potrzebowałem, czyli na kanał i, i jeziora, bo ten bat jest wspaniały. Siedmiometrowa Hydra Queen, naprawdę fantastyczna wędka. Jeszcze raz, Kacper, dziękuję za, za pomoc w wyborze. Naprawdę pierwsza liga. Mało powiedziane, ekstra klasa. Lekki, szybki bat, naprawdę. Coś niesamowitego. Jestem bardzo zadowolony. Pokażę wam jeszcze, co tam złowiłem. Tej sieczki, bo to jest sieczka, ale właśnie dlatego mówię, plan zrealizowany, bo po to przyjechałem. Udało mi się, jestem bardzo zadowolony.
No, kochani, trochę kilogramów to tu jest. Uuu, trochę kilogramów to tu jest. Naprawdę. Samemu ciężko, ale moja siatka już ledwo zipie. No to to, kochani, popatrzcie się. Trochę tych kilogramów jest. Nie można powiedzieć, że nie. O, jeszcze. Widzicie, siatka dziurawa. Co uciekło, to już uciekło. Myślę, że jakieś sześć siedem kilogramów jest. Także, e, także bardzo fajnie. Postaram się wam jeszcze tak pokazać pokrótce. Są wzdręgi, są płocie, niektóre ładne. Ryby wracają do wody. Ja się z wami żegnam i do następnego razu. Pa, pam!